Cześć, siemanko, tutaj kolejny odcinek P F Talk. W dzisiejszym piątym odcinku pogadamy sobie troszeczkę o, o gali sto dwa, K S W sto dwanaście, ale nawet nie o tyle co o całej rozpisce, bo o tym już mogliście usłyszeć w Loco of M M A, ale pogadamy o tym, co się działo wczoraj i dzisiaj. Wczoraj podczas medialnego dnia, dzisiaj podczas ceremonii ważenia. Poruszymy również temat Piotrka Niedzielskiego na rosyjskiej gali w grudniu. Dwa słowa o Łukaszu Brzeskim i, odpo- i kilka odpowiedzi na wasze pytania z X-a i różne, które mi tam wy-, wysyłaliście. Więc nie przedłużając, zaczynamy. Na pierwszy ruszt idzie oczywiście gala K S W sto dwanaście. Tak jak wspomniałem, no mówię, nie będziemy omawiać i typować tej gali. Tak powiem w skrócie, bardzo fajna, mocna, mocna rozpiska, naprawdę mamy wiele ciekawych starć. Oczywiście najważniejszą walką i no zdecydowanie najmocniejszą, jeżeli chodzi o poziom sportowy, jest starcie Patryka Kaczmarczyka z Adamem Soldajewem o pas tymczasowy kategorii piórkowej. Naprawdę tutaj możemy spodziewać się rzezi z obu, z obu stron i naprawdę bardzo fajnego, mocnego, mocnego pojedynku. Kolejno Tomek Romanowski zmierzy się z Alanem van der Merktem. Naprawdę ciekawa walka pod tym kontekstem, że zobaczymy, w jakim miejscu stoi teraz Tomek Romanowski, na jakim jest poziomie, czy dalej będzie dowoził po prostu w K S W, bo, ponieważ ostatnie walki były ciężkie, no niestety to były, były porażki. Potem mamy walkę Mariana Ziółkowskiego z Marcinem Heldem, która też nam odpowie, w którym momencie jest Marian Ziółkowski i czy Marcin Held uda mu się go zatrzymać. Oczywiście, oczywiście faworytem w tej walce jest, jest Marcin, chociaż akurat na bukmacherce patrzyłem, że jest gdzieś tam w miarę chyba równo, ale no wiadomo, no gdzieś tam faworytem może być Marcin, przede wszystkim jest trochę w lepszej formie, wygrywa ostatnie walki Mariana. Fakt, fakt że przegrywał z dobrymi zawodnikami, no to jednak no, wynik nie był po jego myśli. Kolejną walką, na którą też warto zwrócić uwagę, w ogóle wiadomo, warto zwrócić uwagę na każdą walkę, ale wydaje mi się, że Valeriu Mircea kontra Wilson Varela to też taki może być cichy main event tego wydarzenia. Pierwotnie miał się zmierzyć tutaj Roman Szymański, ale niestety ostatecznie do tej walki nie dojdzie, bo Roman doznał poważnej kontuzji i mamy naprawdę świetny pojedynek w wadze, w wadze lekkiej, który, który nam, wydaje mi się, że też odpowie, odpowie na pytanie, w którym momencie są obaj, obaj zawodnicy. Ponadto gdzieś tam mamy na tej karcie między innymi Wojtka Janusza z Lushimą, między innymi Wojtka, Wojtka Kawę z Ugody, Maćka Kazieczko z Adamem Masajewem. Naprawdę to są naprawdę świetne, świetne walki. Ja, ja na tej gali zamierzam być, może nagram dla Was jakiegoś vloga, ale to jeszcze, to jeszcze zobaczymy.
Dzisiaj została przyznana ak- akredytacja, więc już na pewno jutro pojawię się na gali. Kolejnym, kolejnymi dwoma wątkami, to jest jeden wątek, jest, to jest wczorajszy wywiad Oleksi, Oleksiego Poliszczuka dla In The Cage, gdzie on tam powiedział trochę, trochę przykrych, cierpkich słów o Sebastianie Przybyszu. Tam trochę poszło wulgaryzmów, też poszło ogólnie, zamysł jest tego taki, że Sebastian sobie po prostu wybiera rywali, że bo nie chciał, jak była ich walka zestawiana, to nie chciał walczyć z nim, tylko wolał zawalczyć, tak jak on to powiedział, z niskim past prime Bontorinem. To trochę, trochę nie jest prawda, bo znaczy jest prawda i nie jest prawda, bo oczywiście no Sebastian sam po tej walce wtedy powiedział, że przed tą walką, że wolał, wolał walczyć z Bontorinem. Też jak była walka Jakimenko właśnie z Brazylijczykiem, to on też mi w wywiadzie powiedział, że wolałby, wiadomo, chodzić się z Bontorinem, ale to nie ma się temu coś co dziwić, no, był to chłop po U F C, po Rizin, więc nic dziwnego, że sobie chciał się z nim sprawdzić niż z Oleksy Poliszczukiem. Więc wydaje mi się, że jest to całkiem zrozumiałe, zrozumiałe. Do tego pamiętajmy, że wtedy były te negocjacje ciężkie z K S W, więc nic dziwnego, że wolał takiego rywala, no, który, który na tamten moment mógł mu wiele dać. Oczywiście trochę życie zweryfikowało, zobaczyliśmy, w jakiej formie obecnie jest Bontorin. Nie jest to nic na topowym poziomie, chociaż ja dałbym mu szansę i troszeczkę kredytu zaufania, przynajmniej na jeszcze jedno starcie w K S W. Miałem trochę wrażenie, że Oleksi był po prostu trochę wczoraj wkurwiony tym wywiadem, tym, że musi, musi to robić podczas zbijania wagi, a to wiemy, że to zawsze u niego ciężko idzie, więc wydaje mi się, że też takie słowa, słowa poszły, co jest, co jest ciekawe, bo panowie gdzieś tam, nie wiem, w zeszłym roku, jak był ten temat ich potencjalnej walki, to nie chcieli się ze sobą bić, bo trenują razem i tak dalej, i tak dalej. Teraz widzę, że po roku czasu się troszeczkę to zmieniło. Wydaje mi się, że jak Oleksi wygra swoją walkę z Kamilem Szkaradkiem, to do tej walki może dojść w przyszłym roku, chociaż nie od razu, bo wiemy, że Jakimenko jest jeszcze w kolejce przed właśnie, pokonał, bo, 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 bo pokonał Rogerio Bontorina. Dzisiaj mieliśmy oczywiście oficjalne ważenie, no i troszeczkę wydarzyły się przede wszystkim dwie duże rzeczy. Ugody znowu przestrzeliwuje wagę, tym razem o osiemset gram. No nie jest to dobra wiadomość, ponieważ to jest recydywa już trochę, bo pamiętamy, co się działo przed jego walką z Nikolajem Biwolem, co ostatecznie on zawalczył z Adamem Bryszem, bo Nikolaj Biwol stwierdził, że nie będzie walczył z zawodnikiem, który przekroczył tak mocno limit wagowy. No, powiem wam tak, no to jest przykre, bo uważam, że zawodnicy powinni, powinni być przede wszystkim profesjonalistami i robić tą wagę. Nie wiemy jeszcze, jakie były przyczyny tego, czy coś zdrowotnego, czy nie. No ale to, to wiecie, to z tym zdrowotnym to zawsze, zawsze to jest taka prosta wymówka, że a wiecie, organizm powiedział stop i nie, nie, nie zrobiłem wagi, ale u drugiego zawodnika organizm, wiesz, nagle nie mówi stop i jest wszystko ok.
No, jest to generalnie jest trochę słabe, ale no, wydaje mi się, że jeżeli Ugo wygra, to będzie musiał zmienić kategorię na siedem siedem, a jak przegra, to wydaje mi się, że będzie musiał odpocząć od K S W przez jakiś czas, pokazać, wydaje mi się, przez dłuższy czas, że potrafi robić wagę i przynajmniej jedną, jedną przynajmniej, a wydaje mi się, że dwie, trzy walki będzie musiał stoczyć poza K S W. Chociaż no, wydaje mi się, że muszą się tam zastanowić, bo skoro to tak ciężko idzie, to może ta siedem siedem po prostu jest odpowiednia, chociaż przy wzroście Ugo to może być gdzieś, gdzieś tam problem, ale już nie takie przypadki widzieliśmy. Adam Masajew przekroczył wagę tam chyba w okolicach dwa i pół kilograma, no strasznie wycieńczony wyszedł na tą wagę. Wiemy, że według doniesień Artura Mazura ta walka jednak ma dojść do skutku, bo było ryzyko, że z tego co ja wiem, to było ryzyko, były dwa ryzykowne scenariusze. Jeden, Maciek po prostu nie weźmie, nie weźmie tej walki, bo rywal tam przekroczył tą wagę. A druga sprawa, że Adam Masajew będzie zbyt wycieńczony, żeby w ogóle wejść do klatki, ale na tą chwilę wszystko jest chyba w porządku. Chociaż wiadomo, w momencie publikacji tego materiału może się to zmienić, ale no cóż, zobaczymy, jak to będzie. A też co do samego jakby zbijania wagi przez zawodników, no mi się wydaje, że fajnym pomysłem jest też to, co padło w wywiadzie dla In The Cage Wojsława Rysiewskiego, że ten minusowy punkt to jest dobra rzecz. To już działa w organizacji Babilon, to działa w organizacji F N, to działa w organizacji F N C, z tego co kojarzę, i ja jestem jak najbardziej za tym, żeby oprócz tych kar finansowych, które uważam, że czasami powinny być nawet większe, powinien być ten minus punkt, który jest raz, no trochę takim, e, trochę taką nagrodą dla tego, dla tego drugiego zawodnika, no bo on już, on już walczy troszeczkę w, w przewadze, karą dla tego zawodnika, co nie zrobił wagi, i też takim znakiem ostrzegawczym, że słuchajcie, następnym razem nie zrobicie wagi, macie minus punkt, co utrudni wam, utrudni wam walkę i ut-, może utrudnić wam e, zwycięstwo i teraz i wtedy trzeba zmieniać ten e, game plan na walkę, więc jakbym ja poszedł w tą, w tą stronę tego minusowego punktu. Zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że K S W i skład sędziowski K S W się na, na to jakby, no po prostu to wprowadzą, bo, bo dla mnie jak ktoś nie robi wagi, jak ktoś się nazywa profesjonalistą, sportowcem, nie robi wagi, no to, to może to nie jest sport tak zawsze, zawsze dla niego, no bo to jest jakiś, musimy pamiętać, że to jest jakiś element tego sportu, to robienie wagi. Tym bardziej to jak to się nie, jak to się mm, już zdarzyło któryś raz, no to może trzeba się zastanowić, czy ta kategoria nie jest dla ciebie, no bo tak samo jak walka, tak samo jak przygotowanie, tak samo robienie wagi to jest element M M A i wszyscy musimy to zaakceptować. Wiadomo, przyjemne to nie jest dla zawodnika, no ale no tak po prostu jest.
Teraz sobie przejdziemy do kolejnej walki Piotrka Niedzielskiego, który, jak wiemy, niedawno podpisał kontrakt z organizacją F E N i miał wystąpić na gali F E N sześćdziesiąt, ale niestety do tego nie doszło. Ale już wiemy, jak podaje Emma Rox i też również Adrian Szymański, Piotrek Niedzielski zawalczy na gali S F C dwanaście w Rosji, w Omsku, a jego rywalem będzie Andriej Koreszkow, były zawodnik Bellatora. Wiadomo, sama walka sportowa jest bardzo, bardzo dobra, bo Koreszkow to jest, na, jest naprawdę zawodnik klasowy. Wydaje mi się, że tutaj Piotrek będzie miał bardzo ciężko, żeby urwać zwycięstwo, ale po tym, co zobaczyłem z Władysławem Rudniewem, wydaje mi się, że jest to, jest to możliwe, ale wiadomo, pamiętajmy, że to jest Rosja, więc walczy z Rosjaninem, więc może, może być gdzieś tam to ciężko, ale no najpewniej wiadomo, wygrać przed czasem, no ale, ale mówię, no lekko nie będzie. Wiadomo, że tutaj w tej sprawie najbardziej kontrowersyjna jest właśnie ta Rosja, bo wiemy, co się dzieje za naszą, za naszą granicą, wiemy, że jest wojna, wiemy, że jakby y, y, polskie organizacje nie przyjmują Rosjan, rosyjskich zawodników. Też jakby no to jest wszystko takie napięte cały czas bardzo. Tutaj polski zawodnik chyba pierwszy od momentu wybuchu tej wojny mm, walczy właśnie na terytorium rosyjskim. Czy jest to dobra decyzja? Wydaje mi się sportowo tak, P R-owo nie, bo może to być w przyszłości Piotrkowi wypominane medialnie. No chyba też, że to jest taka kasa, której naprawdę nie mógł odmówić, bo wątpię, żeby organizacje jak, jak Warriors, F N C czy inne jakieś duże organizacje polskie nie złożyły Piotrkowi oferty, nawet gdzieś tam nawet Oktagon. No ale no mówię, no trudno jest generalnie coś takiego zaakceptować, bo inaczej ja, wiadomo, to jest jego życie, jego, jego, jego sprawa. Ja też nie oceniam jakby, czy to jest według mnie dobra decyzja, czy zła, tylko bardziej tego, że jak to może być odbierane medialnie. Medialnie to nie jest dobry, dobry krok na ten, na ten moment, mimo tego, że to, to już ten konflikt na Ukrainie troszeczkę trwa, no to jednak będą mu, mu ludzie, wydaje mi się, że to wytykali, że właśnie e, jedzie do kraju, e, który dokonuje na drugim kraju aktów ludobójstwa, terroru i tak dalej, więc e, no i jeżeli jedzie tam i jedzie tam walczyć, czyli tam zarabiać pieniądze od nich właśnie, od Rosjan, więc to, to wydaje mi się, że to może być źle odebrane, no ale ja Piotrkowi życzę jak najlepiej, żeby po prostu ta walka mu się opłaciła no i przywiózł zwycięstwo do naszego kraju. Kolejnym tematem jest Łukasz Brzeski. W wywiadzie dla Oskara Deli Artur Gwóźdź powiedział, że Łukasz otrzymał kolejną ofertę z U F C, tym razem na styczeń, ale tak jak przy poprzedniej ofercie nie przy-, jej nie przyjęli, chcą pracować nad zakończeniem kontraktu. No i będą pewnie czegoś, czegoś sobie szukali tutaj. Wydaje mi się, że to jest dobry gdzieś tam ruch.
Ja uważam, że, że już nie ma co, żeby Łukasz kolejny raz przegrywał, kolejny raz przegrywał przed czasem. Może sobie tutaj przyjechać, albo zmienić kategorię, albo po prostu się troszeczkę bardziej wzmocnić i sobie zrobić karierę, tutaj spokojnie się odbudować na Babilonie, potem pójść sobie czy do K S W, czy to do Oktagonu, czy to do F N C, bo wydaje mi się, że po odbudowaniu każda z tych trzech organizacji byłaby dla niego dobrym rozwiązaniem, te trzy organizacje byłyby dla niego, na niego chętne i przede wszystkim na przykład w takim Oktagonie miałby rewanż z Martinem Budajem i byłoby to, wydaje mi się, możliwe do realizacji, więc uważam, że po prostu że oczywiście poziom U F C nie jest, nie jest dla niego, ale wydaje mi się, że w, w Europie jak trochę wyeliminuje pewne, pewne aspekty, a może nawet właśnie to zbicie wagi by mu pomogło, bo, bo może po prostu chłopy wadze ciężkiej są dla niego za, za, za mocni. Ale ja, ja Łukaszowi życzę jak najlepiej, tam chyba teraz są trochę problemy ze zdrowiem, żeby się wykurował i żeby się jeszcze trochę odbił, bo pamiętajmy, że to, że ktoś jest za słaby na U F C, nie oznacza, że jest za słaby, nie wiem, na K S W, F N C, Oktagon czy na inne organizacje. Takich przykładów było w historii wielu, jak na przykład, nie wiem, Phil DeVries, Scott, Scott Askham, no tego było, wydaje mi się, że tego było nawet troszeczkę więcej. Teraz przejdziemy sobie do pytań od Was. Pierwsze pytanie na, na X-ie od Fight Alert. Uszereguj transfery w odświeżonej dywizji koguciej K S W od Twoim zdaniem najlepszego do najgorszego. No to wydaje mi się, że Witalij Jakimenko, potem mimo wszystko Rogerio Bontorin, bo to na papierze był naprawdę dobry transfer, ja jeszcze bym mu dał szansę. Potem, mam nadzieję, że nikogo nie ominę, jest Marcelo Morelli, potem jest Sebastian Decowski, Karol Druszlewicz, Grzesiu Stabach i na końcu Przemek Górny. Dobra, kolejne pytanie również od Fight Alert. Które z nazwisk, które chętnie widziałby Wojtek w K S W, z Twojego wywiadu zobaczyłbyś Ty? Powiedzmy pięciu zawodników. Szybko sobie teraz odpalę tą listę, bo mam ją gdzieś tutaj na telefonie, ale żeby tutaj nikogo nie, nikogo nie ominąć. Tu, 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 tu. A widzicie, chcę ją łatwo, łatwo znaleźć, a jej łatwo nie mogę znaleźć. Więc może, może już jestem za stary. Na kogo bym na pewno widział? Na pewno bym widział, no z Polaków, no to wiadomo, Mateusz Janur, Kamil Gies. Nawet, nawet po prostu nie będę się ograniczał do piątki, no kogo, kogo bym tam widział. No to jest Paweł Dalitko, bo bym był nim zainteresowany. Na pewno widziałbym, no Zakaria Hamuła to ma wrócić, to wydaje mi się, że do tego nawet nie ma co wliczać. O, Jarno Erens na pewno. Yy. Mm-hmm, mm-hmm. Szymon Herman, to na pewno. Ilian Bofia, jakby się udało z tym heksagonem dogadać, bo on tam ma walczyć w turnieju, więc wydaje mi się, że to na bank. Nikita Leszukow, bo nim był też zainteresowany chyba z tego co kojarzę. I tutaj I chyba z tej listy to wszyscy, tak mi się wydaje. No to ci tych zawodników, co, co wymieniłem, wiadomo, no zobaczymy, jak to będzie w rzeczywistości. A, jeszcze ten Danilo Wojewodkin, siedem zero, waga, waga ciężka też jest, wydaje mi się, że fajnym, fajnym transferem. No to tych, tych, tych ludzi bym gdzieś tam e, widział w K S W. Dobra, teraz przechodzimy do kolejnych pytań. E, tutaj z Discorda, bo z Discorda chciałem powiedzieć, ten, jak po, po, powiedziałem z Discorda, ale z Xa. Dobra, od Dawidek dwieście dziewięć, tu widzę, że są cztery pytania chyba. Jakie są twoje pięć redakcji M M A w Polsce? Ja chyba na, to, na coś podobnego odpowiadałem jakiś czas temu, no to ale wydaje mi się, że no, ja mówię, redakcję też zrównam z kanałami na YouTubie, no bo nie wszyscy tak jak ja, czy My M M A mamy strony, znaczy my mamy stronę, ale po prostu bardziej skupiliśmy się teraz na YouTubie, skupiliśmy się bardziej, ja się, ja się skupiłem. No to tak, no to wiadomo, Polish Fighters Info, wiadomo, ktoś, ktoś teraz powie, że megalomania i tak dalej, i tak dalej. Może tak, może nie. Ja uważam, że robię bardzo dużo. Tych wywiadów jest naprawdę mnóstwo, tych treści jest naprawdę cały, cały czas mnóstwo i a kto mi zabroni mieć się, uważać, że jestem na, na pierwszym miejscu. Potem uważam In The Cage, też bardzo, też bardzo dużo materiałów, newsów, więc wydaje mi się, że zasłużone. Potem Low King, no jeżeli chodzi też o analizy treści i tak dalej, no tam, tam to się pojawia tego na, na, naprawdę multum. Potem wydaje mi się, że można powiedzieć M M A Rocks i właśnie My, My M M A, tam głównie na YouTubie właśnie działają Jaru i Oskar Dela, więc robią, robią naprawdę świetną robotę. Oczywiście gdzieś tak poza takimi branżu, branżówkami to Klatka po klatce Artura Mazura od W P, Patryk Prokulski z T V P Sport, no i też wiadomo, on też robi w Octagon Live, tam cała, cała ekipa, Maciek Turski, właśnie Patryk Prokulski i Albert Odzimkowski robią naprawdę wyśmienitą, wyśmienitą robotę. Dobra, top pięć wymarzonych transferów do K S W. No takich wymarzonych to tam chyba nie mam po prostu tych zawodników, których gdzieś tam wymieniłem, ale e, jeżeli miałbym też podać jakieś nazwiska, których nie wymienił Wojek, no to ja bym na pewno e, chciał Kuban, Czybeka, Abdil Sla, Salama Ululu, to jest ten, co e, wygrał z Raulem Tutaraulim, którego też, też bym chciał zobaczyć w K S W. E, no, tego Leszukowa chciałem zobaczyć w K S W. E, Abdullah Abduragimowa, Lazy Kinga, też wydaje mi się, że byłby to fajny, fajny transfer. No plus tych właśnie, co wymienił Wojek, jakby się udało tego no Norberta Noweni Juniora zobaczyć, to też bym go chciał chętnie zobaczyć w K S W. Więc chyba to, na, to, na to już odpowiedziałem. Jaki rynek w K S W powinno zaatakować w przyszłości? Mi się wydaje, że Belgia, Holandia i może Gruzja.
Wiadomo, a no jeszcze Niemcy, wiadomo, bo ja mimo wszystko, że teraz Wojek mówi, że nie ma planów, to ja uważam, że na te Niemcy w ciągu dwóch lat można byłoby po prostu spróbować zrobić jakieś kilka transferów, zrobić halę na jakąś, na jakieś pięć tysięcy, zobaczyć, czy byłoby zainteresowanie. Wydaje mi się, że mogłoby być i to byłoby fajna sprawa. Holandio, Holandię, wydaje mi się, że fajnie jest sobie zahaczyć, tym bardziej, że mam Arka Wrzoska, mam Erola Zimmermana, popularne postacie tam. Można dać Briana Hoya, kogoś wziąć z L F L i wydaje mi się, że można spróbować tam zaznaczyć swoją pozycję. No w Belgii jest dużo zawodników, no ale też dużo zawodników ma P F L, dużo zawodników ma Hexagon, no ale można to jakoś połączyć z rynkiem francuskim. Ja bym z Belgię spróbował jak, jak najbardziej. I ostatnie pytanie od Dawidek dwieście dziewięć. Czy na kanale będą się pojawiać transmisje w trakcie gali U F C, K S W lub Oktagonu? Nie. Wydaje mi się, że to dla mnie to nie jest dobry, dobry pomysł. Dla kanału coś takiego robi Vivi Sekcja, im to, im, im to pasuje. Ja jak leci gala, na której nie pracuję, to wolę sobie posiedzieć w domku, y, otworzyć piwko, wypić sobie kolę, obejrzeć galę, pogadać z kimś o tym na Discordzie i tyle, a żebym jeszcze o tym robił jakiegoś oso-, oso-, osobnego live'a, no to nie wiem, może jakbym coś z kimś, z jakąś drugą osobą, to może, ale jakoś na razie chyba nie jestem, nie jestem na coś takiego chętny. Dobra, przechodzimy dalej. Dalej. Pytanie od Sebastiana. Czy twoim zdaniem Tomi Romanowski jest w stanie ponownie wdrapać się na górę rankingu? Na to pytanie wydaje mi się, że odpowie nam walka z Alanem van der Mertem. Jest to oczywiście możliwe, yy, ale wszystko zależy od tego, w jakiej formie jest Tomek, czy te kontuzje mocne się na niego nie odłożyły. Wiadomo, że jeżeli teraz wygra za, z Alanem, to dostanie na pewno kogoś wyżej. Więc zobaczymy, zobaczymy tak, na, tak, tak naprawdę kogo, no ale gdzieś tam może ten rewanż z Radkiem Paczuskim, jakby to się udało, jakby, jakby wtedy taką walkę wygrał, to wydaje mi się, że znowu będzie w top pięć i znowu będzie brany pod uwagę jakby do najważniejszych walk w tej kategorii wagowej. Teraz kilka, trzy pytania od Diabełka. Co sądzisz o chłopakach z D C M A Manager? Super sprawa. Polecam, polecam tam serwer. I ludzie też są, też są spoko. Mamy czasami jakieś spięcia, ale jest, generalnie jest w porządku. Jak typujesz walki Prates Edwards, Brady, Brady Morales, no to typuję Pratesa i Brady'ego, ale co do walki Prates Edwards, coraz częściej mam takie mm, troszeczkę myślenie, że Edwards może jednak w tym pojedynku wygrać. Wydaje mi się, że nie powiedział też ostatniego słowa w stójce, naprawdę tutaj może, może być rzeź, bo mimo tych ostatnich niepowodzeń Leon, Leon Edwards to jest naprawdę klasowy, klasowy stójkowicz w kategorii półśredniej i może naprawdę y, mocno napsuć krwi. To jest w ogóle ogólnie dobrze wyszkolony zawodnik te, y, w wielu gdzieś tam, w wielu płaszczyznach.
Okej. I ostatnie pytanie. Najlepsi zawodnicy z każdej wagi spoza U F C. Wiesz co, zadaj to pytanie niech, nie, na następnym P F Talku, bo chciałbym na nie trochę może się dłużej gdzieś tam rozwinąć, trochę wymienić więcej tych zawodników, a teraz tak na szybkiego po, po prostu nie chcę, nie chcę zmarnować y, takiego fajnego pytania, bo już mam, mam, mam takie jedno zapytanie, zapytanie zapisane, więc y, to spoko. Dobra, dobra. Tu teraz sobie klikniemy jakieś inne pytania. Czekajcie, to muszę... Tak, o Poliszczuka było, wagę Niedzielskiego było, o tym nie będę gadał. Jeśli pan redaktor dostałby zaproszenie na ławę W K, zaakceptowałby zaproszenie? No tak, no ale ja tam gdzieś, wiecie, no nie wyciskam na siłowni ani nic, więc raczej wynik pewnie byłby super śmieszny, więc na wyciskanie raczej nie, no ale na rozmowę z każdym, ale ja chyba dla... Pewnie chłopaki w W K nie wiedzą, co to jest Polish Fighters, nie wiedzą, co to jest Bartosz Oleś i raczej by mnie tam nie zaprosili, więc to takie bardziej trochę science, science fiction, ale zawsze rozważyć można. Czy Marcin Różalski powinien pójść do freaków albo zbierać potrzebne pieniądze zamiast zakładać zbiórki? To jest jego prywatna sprawa. Co chce robić? Chce zbierać na zwierzęta, na tą ziemię w, w Różalandzie. No robi też dobrą robotę, no ratuje te zwierzęta, pomaga, to jest jego sprawa. Chociaż ja akurat mówię, ja uważam, że mm, inaczej. Jak on nie chce wchodzić do freaków, on nie chce tam walczyć, więc mo- może to by go to zmotywowało do tego, nie wiem, ale ja w ogóle nie, jeżeli ja miałbym wyboru, mimo tego, że bardzo lubię zwierzęta, kocham i tak dalej, ale dać zbiórkę, nie wiem, chorym dzieciom czy zwierzakom i tak dalej, no jednak yy, dałbym na dzieciaki i na chorych ludzi, oczywiście starając się przy okazji też pomóc tym zwierzętom w jakiś sposób, więc, bo to, to zawsze można ograniczyć, no ale, znaczy rozgraniczyć, ale wydaje mi się, że jednak ja wiem też, o co chodzi tej osobie, która zadaje, zadaje, zadaje to pytanie, że czemu, czemu taka osoba jak Marcin to zbiera, no bo wiadomo, że gdzieś tam jest sportowcem, zarabiał pieniądze, za, zarabia i tak dalej, i tak dalej. I czemu dawać zbiórkę, gdzie są inne, inne osoby bardziej potrzebujące? Nie wiem, czy są bardziej potrzebujące, to jest jakby, mówię, sprawa Marcina. Na pewno, na pewno nie robi źle, bo to, co on chce, to jest po prostu dla zwierzaków, żeby im pomagać, żeby ratować i, i tyle, no. Więc mówię, ja bardzo lubię postać Marcina Różalskiego, jego pomoc zwierzętom, jego taki światopogląd niepolityczny, tylko taki właśnie, jeśli chodzi właśnie o pomoc właśnie zwierzakom i tak dalej. Dobra, kolejne pytanie, czy Ugo Dy powinien zostać wypierdolony z K S W za brak profesjonalizmu? Myślę, że to takie słowo, wiesz, czy powinien zostać. No, jak przegra, to pewnie zostanie, no, tak jak już wspomniałem wcześniej, pewnie na dwie, trzy, cztery walki, ale yy, to będzie musiał sobie odpocząć od K S W, ale jak wygra, to wydaje mi się, że kategoria półśrednia i wtedy No tam będzie, tam będzie po prostu walczył, bo wątpię, że Wojek po takiej wpadce da mu kolejną szansę, chyba że tutaj dałby mega super wojnę i chociaż z drugiej strony, co da super wojnę, obieca, że obieca, żeby zrobi wagę, pójdzie na Strife, stoczy walkę, zrobi wagę i znowu tak samo jak, jak, jak było teraz. No, zawodnik sobie musi odpowiedzieć na pytanie, czy da radę co zrobić tą wagę, czy nie. Jak nie, no to kategoria wyżej. I do przodu. Okej, to był już piąty odcinek P F Talku. Ja bardzo Wam dziękuję za uwagę, bardzo dziękuję Wam za pytania, dziękuję Wam również, że chce Wam się to czasami odpalić, to co ja mam do powiedzenia, do popierdzielenia, więc to tyle. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Myślę, że po weekendzie, po gali K S W sto dwanaście w Szczecinie. Śledźcie Polish Fighters, bo już teraz pojawiło się bardzo dużo materiałów. Pojawi się jeszcze więcej, które w ogóle jeszcze więcej już mam zapisanych na, na YouTubie do opublikowania, a jeszcze więcej będzie opublikowane, więc strzałeczka.